Siemanko, jestem w Lesznie, właśnie zjechałem z Eski i jadę pokazać Wam bardzo ciekawe miejsce, firmę, która zainteresowała się zawodami Wrak Race. Dlaczego się zainteresowała? Za chwilę Wam pokażę. Kto ma się interesować zawodami Wrak Race, jak nie złomuj grata kropka p l? Firma, w której znajdziesz każdego grata, zajmują się kasacją, rozbieraniem, e, wyrejestrowywaniem, wszystkim tym, co jest związane z gratami, wrakami. Czyli co? Wrak Race to domena ich marzeń. Tak to wygląda tutaj, kochani. Złomowisko, złomuj grata kropka p l. Polecam współpracę, fajni, ciekawi, młodzi ludzie. Polubcie ich stronę, obserwujcie, co się dzieje. Będzie można zobaczyć dużo rzeczy, dużo informacji o Wrak Race. Wchodzą z nami w ten temat, cieszę się z tego. Formuła się rozwija, coraz więcej gratów, coraz więcej wraków. Pozdrawiam.